Dzień dobry. W tej części omówimy rolę w systemie oceny zgodności. W rozporządzeniu CPR 305/2011 zdefiniowany został szereg ról, które poszczególne podmioty gospodarcze pełnią podczas łańcucha dostaw. System ról i nakreślenie tych ról jest konieczne dlatego, aby jasno opisać obowiązki każdego uczestnika tegoż to łańcucha dostaw. W niektórych sytuacjach dochodzi do nakładania się ról, może zdarzyć się tak, że jeden podmiot będzie pełnił tych ról kilka. Pierwszą rolą, którą tu omówimy, która nie jest bezpośrednio wymieniona w rozporządzeniu, jest rola wytwórcy. Wytwórca jest to podmiot, który bezpośrednio wytwarza wyrób budowlany, ale nie wprowadza go do obrotu pod swoją nazwą, pod swoją marką, ze swoim adresem, gdyż wtedy automatycznie stałby się producentem. Bardzo często w chwili obecnej na rynku polskim funkcjonuje model, w którym niekoniecznie producent jest wytwórcą. Zdarza się tak również podczas zamawiania wyrobów z krajów poza Unii i wtedy jednostka, która ten wyrób sprowadza i oznacza swoim logiem, jest producentem i również ma obowiązki producenta. Oczywiście wytwórca powinien dopełnić wszelkich formalności, by wyprodukować ten wyrób zgodnie z dostarczoną dokumentacją techniczną. Producent jest to jednostka, która jest centralną postacią łańcucha dostaw. Na nim leży maksymalna odpowiedzialność za produkt i on też może ponieść jako podmiot gospodarczy największe konsekwencje i ryzyka związane z wprowadzeniem wyrobu, który nie spełnia określonych wymogów na teren Unii Europejskiej. Do obowiązków producenta, głównych obowiązków producenta, należy przede wszystkim ocena właściwości wyrobu, o której będziemy mówić w następnych częściach. Również kolejnym bardzo ważnym, jeśli nawet nie ważniejszym elementem jest utrzymanie tych właściwości poprzez zakładową kontrolę produkcji. W całym systemie oceny i zakładowej kontroli produkcji producent musi utrzymać dany wyrób na takim poziomie, jaki został zadeklarowany w towarzyszącej dokumentacji, w deklaracji właściwości użytkowych. Jest to bardzo ważne ze względu na informacje dla użytkownika oraz oczywiście jego bezpieczeństwo, gdyż mówimy tu o wyrobach budowlanych. Dodatkowo producent tworzy dokumentację techniczną, którą musi utrzymywać przez 10 lat od wprowadzenia do obrotu ostatniego wyrobu budowlanego, ostatniej sztuki wyrobu budowlanego. Czyli musimy sobie zachować miejsce, gdzie będziemy tę dokumentację, czy elektroniczną, czy klasyczną, papierową, przetrzymywać na czas, kiedy ewentualnie organy nadzoru rynku mogą nas poprosić o jej udostępnienie. Ten okres trwa 10 lat. Dodatkowym obowiązkiem producenta jest umiejscowienie na produkcie w sposób trwały swojego adresu, nazwy lub znaku towarowego oraz numeru serii lub partii, pozwalającego jasno zidentyfikować wyrób. Ostatnim elementem, jaki producent musi dołączyć do wyrobu, jest instrukcja obsługi, która zawiera wszystkie aspekty bezpiecznego wykorzystania wyrobu. I ostatecznie współpraca z organami nadzoru rynku jako obowiązek każdego uczestnika łańcucha dostaw. Producent może na własne życzenie ustanowić upoważnionego przedstawiciela. Upoważniony przedstawiciel jest to podmiot, który może od producenta przejąć pewne obowiązki, takie jak na przykład przechowywanie dokumentacji technicznej. To, co upoważniony przedstawiciel może, a czego nie może, musi być jasno wymienione w jego upoważnieniu, w dokumencie, który został do tego celu sporządzony. To, czego upoważniony przedstawiciel nie może, to tworzenie dokumentacji technicznej. To jest wyłączny obowiązek producenta podczas oceny wyrobu. Następnym uczestnikiem łańcucha dostaw jest importer. Importer jest jednostką, która wprowadza wyrób nie swój, wyrób, którego nie jest producentem, na teren Unii Europejskiej, zachowując oznakowanie producenta. Niemniej jednak obowiązkiem importera również jest naniesienie swojego adresu i swojej nazwy na wyrobie. Dzieje się tak dlatego, że importer będzie bardziej dostępny dla organów nadzoru rynku na terenie Unii Europejskiej. Obowiązkiem importera jest również weryfikacja, czy producent dopełnił wszystkich formalności, czy wypełnił wszystkie swoje zobowiązania. I tak samo jak na producencie, na importerze ciąży bardzo podobna odpowiedzialność ze względu na kary za wprowadzenie do obrotu wyrobu, który tych właściwości nie spełnia. Ostatnią jednostką łańcucha dostaw jest dystrybutor. Obowiązki dystrybutora są ograniczone do weryfikacji, czy importer i producent dopełnili swoich obowiązków wynikających z rozporządzenia. Dystrybutor oczywiście również współpracuje z organami nadzoru rynku, najczęściej poprzez uczestniczenie w kontroli, gdyż pierwsze kontrole wykonywane przez inspektoraty odbywają się u dystrybutora. Jest on czasami odpowiedzialny na przykład za przechowywanie próbek, których zagubienie również jest objęte karami, także należy dołożyć tutaj pełnej staranności. Dystrybutor przekazuje również wyrób konsumentowi i razem z tym wyrobem powinien przekazać mu deklarację właściwości użytkowych oraz instrukcję obsługi. Dziękuję za uwagę.